Mam nadzieję, że to na, na Szymola jest.
Na spokojnie, to nie, nie, nie jest aż tak hardkorowe wideo w stosunku ka- nikogo z was.
Dobra.
Wideo numer trzy.
A co powiesz o Szymolu?
On jest zjebą i mizoginista i...
Jest straszną zjebą, też tak uważam.
<laughs> No.
Dlaczego?
Bo nazywał mi małpka, N-worda na mnie <laughs> mówił.
To jest cyka blad.
No, w ogóle...
Dlatego nie ma go już na Twitchu.
Gadał N-worda na ciebie?
No. Pisał o mnie.
Rasista, rasista.
No jest trochę. I kiedyś była taka wkurwiona.
Co za chuj. A słyszałem, że tu jest, zaraz pójdę go szukać.
Ym, Liza na loży szyderców dość <clears throat> ostro cię nazwała. Jak zresztą mogłeś usłyszeć. Czy jest...
Zjebą?
Zjebą.
<laughs> Czy jesteś w stanie y, tutaj odpowiedzieć właśnie, y, jaki jest y, konflikt z tą Lizą? Bo ja widziałem, że ty pokazywałeś jej y, historię influencingu w Ukrainie, nie? Że ona już była tam.
Znaczy ja nie pokazałem tych, mówiłem po prostu o tym, że tam była, była sławna i skończyło się na Ukrainie tak samo, jak się kończy teraz, że każdy jej nie lubi.
Mówiłeś o tym, no. Czemu, y, czemu ten? Czemu tak y, nie lubisz Lizy?
Ale ja co mam ją w dupie, to ona mnie zaczęła zaczepiać. Ja pierwsze słyszę, że ja N-worda na nią powiedział. Ja nie, ja nie używam takich słów w ogóle na co dzień.
Czyli Liza kłamie.
Ale, ale walczą bana jebany. Dobry jest, dobry jest.
Ale...
Okej.
Nie, no ale naprawdę, to jest, szczerze ci mówię, nie, nie używam takich słów.
No nie, no to raczej się nie używa, no nie używa się takich słów na co dzień.
No to... No. Ale małpka powiedziałem na nią to, ale to bardziej tak, wiesz, pieszczotliwie.
Okej, okej, rozumiem.
Małpka.
Yy,
Do dziewczyny mówię kotku czy misiu, to to nie mogę małpka <laughs> powiedzieć.
No, małpko.
yy, ale rozumiem, że w, fakt, że Franio zaczął, jak miał kontakt z Lizą, mocno ci przeszkadzał.
Mhm. Nie, nie przeszkadzało mi to. Ja, my, my normalnie przecież tam na, na jednej imprezie byliśmy razem, potem też na jakiejś imprezie byliśmy razem i mi to w ogóle nie przeszkadzało.
Okej.
Ja, ja mówiłem nawet Frankowi, że ja się mogę z nią pogodzić, że mi to jest wszystko jedno, nie?
Dobrze.
No.
Ktoś wody?
Yy,
Zresztą, to nie wiem, czy mogę to mówić, ale yy, byliśmy w klubie tam już, nie wiem, z półtora miesiąca temu. Przed pierwszą konfą, jak jeszcze Liza nie chciała powiedzieć w końcu, czy dzięki, czy walczy, czy nie.
mhm.
I normalnie zbiliśmy sobie piątkę z Lizą, pogodziliśmy się, potem u mnie w mieszkaniu była z Frankiem i, i wiesz, i luz.
A później ona zaczęła coś znowu mówić.
Nie, a później już chyba nie wiem w sumie.
Oj.
Okej. No dobra, no.
Także to jest luz, no.
To odpalmy, to odpalmy w takim razie wi wideo.
Za bardzo wyolbrzymiła to. Teraz coś na Ginolda.
Yy, no właśnie.
Czy serio?
Ja słyszałem, że więcej jest chyba na ciebie, kurwa, niż...
Najgorsze jest to, a może i wiesz, dla mnie to najlepsze, że w sumie